Widzowie, zgadnijcie, co to jest.
Slime.
Slime. Ty pierwszy, czyń honory, potem mieszałeś większość.
Mhm.
No, do kamery też troszkę.
Taki slime.
<laughs> No taki gilus.
Oj.
Trochę podświetlę ekr- ekran. Bo mała kraksa tutaj jest. Hi, jestem Kinito.
No, slime trochę.
S- y, slime slime'uję.
No.
Daj, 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 daj. Teraz
Wiesz tak.
takie... Takie what the fuck?
To jest taki mindfuck.
No takie what the fuck. Za taki... Yy, nie wiem, jak, jak to wytłumaczyć? Taka...
Tekstura taka dziwna. No w sensie na pewno.
Ale jest! O, teraz tak sobie wciśnij w ręce. O kurwa. O kurde, o kurde. Nie wiem, ale, ale ten slime... I chyba czuję się jako ekspert, ale zawsze mówili, co nie?
Hmm.
Żeby przed dotykaniem slime'u umyć ręce.
Ja umyłem, ale widać, dla, na mnie to się nie spisało.
No nie wiem, no jest slime. Nie wiem, czy, czy to się tak... I ten. I też mówią, że co tydzień, co nie, się trochę poba... że trzeba się co tydzień trochę tym slime'em pobawić, a potem aktywa aktywatorem, czyli tym białym czymś, e, troszkę polać. Znowu i wymieszać, żeby no slime był slime'em.
To ja bym mógł do ciebie przyjechać, żeby było szybciej.
Ale że co?
No, żeby wymieszać szybciej.
Ej, no właśnie.
Do czegoś się przydały te święta. Jak mieszałem.
Ja też trochę mieszałem w swoim życiu, ja jak...
No ja na spokojnie, jak po prostu mam pomóc, no to po prostu pomagam, więc nie jakoś raz na tydzień.
Jak chcesz, to posuń się trochę do kamery. Nie bądź taki loni, loni, loni.
Bo nie wiem.
Blem. Ale tak sobie ściśnij, zrób sobie ty, widz. Nie pokażę ręką. Jak chcesz, to ty możesz pokazać ręką.
Ty.
Ty widzu, zrób sobie, masz zadanie. Kup aktywator i coś innego tamto, żeby zrobić slime. Zrób ten slime, co nie? I teraz zrób tak.
Bo to jest takie fajne uczucie, jak się zgniata go. Ale nie wiem, czy powinien być taki klejący, czy nie.
No chyba trochę za dużo, są takie jakby.
O ile, że źle instrukcję zrobił e, mój brat.
No. No bo jeżeli chodzi o umysł...
No bo też może odwrotnie wszystko zrobił. Może.
Ale jest to... O! Huu! Jaki gniotek!
No, no.
Gniotek!
Gniotek.
Ślimok! Ślimok.
Kurwa, zabieraj tego ślimaka.
Nie można tak kamerę.
<laughs> A to jest, a to jest mój.
A to jest R C I.
Nie, nie, poczekaj. Z tymczasem Stachu, kiedy zostanie zabity. Nie, proszę, nie. <laughs> Fajny dźwięk zrobili. Wyobraź sobie, że to się teraz nie nagrywało. Ale nagrywa się, na szczęście.
No.
Szczęściu, no. Tu, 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 tu.
Ale...
Zaklęty dźwięk. Ale bardzo fajne. To jest tak jak ta plastelina jakaś. To jest tak jak plastelina, ale nie plastelina. Że taka...
Se...
No plastelina plasteliną, plastelina plastelina, nie wiem. Nie wiem jak to nazwać, już do cholery.
Kilka fajne. O, trzeba będzie wyciąć. <laughs>
Ej, podzielimy się na pół.
Ja już mam trochę.
Ale że ten, że podzielimy się na pół, że wszystko połączymy.
Palec. Ej!
Wytniemy połowę, damy sobie, dam ci trochę aktywatora tego. No i bum.
Chwila.
Będziemy mieli slime.
A, i w ogóle jeżeli ktoś gra SpongeBob Tower Defense i... No.
Zamknij się z tym, nikt to nie gra pewnie.
Aha.
Bo, bo większość jest powyżej dziesięciu lat.
No.
Ale niektórzy by mogli grać. No, nie wiem. Wprowadzę czarny ekran, ty napisz, co miałeś powiedzieć i bum.
No. Jeżeli ktoś gra, no to jak idzie...
Dobra, powiedz.
Jak i, jeżeli ktoś gra, jeżeli ktoś stworzy Nosferatu, no to... I jak u was? No bo mi brakuje jak dokładnie pięciu gier i będę go miał. No w sensie ben, będę mógł skraftować i potem będę czekał. Ej, weź sobie zobacz, jak mu się nie klei już. Mu się w ogóle już nie klei.
No, mój się klei.
Możemy się zamienić?
<laughs> Chyba za dużo jest mój.
Nie no, nie, nie, ja to mogę wziąć. O kurde, jaki twój jest ciepły.
Ciepły? A ja szalony? Kiedyś byłem szalony.
Wait.
Ja mam jeszcze troszkę szlajmu.
No to weź sobie z tego wygrzeb.
Grzebię sobie z ręki szlajm.
Właśnie tak robiłem.
Z ręki zamieniamy slime.
Ale to jest perfekt slime.
No to jest po prostu fajny slime.
No, trzy.
Najlepszy kiedykolwiek był.
Ewidentnie.
Po prostu powiem to. Yy, to yy, prosto. I najlepszy slime, który... Ja w ogóle nigdy nie miałam slime'a w swoim rękach. Tylko te gniotki, znacie gniotki.
To też.
Yy, jeden kolega w szkole miał zawsze gniotka. Nigdy nie dotykałem go, ale kiedyś mojej te past. Yy, kiedyś miałem.
No ja mam... Ja mam dużo gniotków. I no.
Ja może nadal mam jakiś gniotek.
Ale ich nie dotykam, no bo po prostu nie chce mi się bawić.
Też. No ale to po prostu dotyki dzieciństwa, bo to nie wiem.
No.
To, to są takie, wiesz, wiesz, widzę, są takie niby wspomnienia, nie wiem czemu, ale to dotyka jakieś moje wspomnienia.
Dobra. Slime?
dziesięć na dziesięć.
No.
Też mam taką cenę, ale... Yy,
Kurwa, nie żyli tego. Ty.
mama!
<laughs> Co gluta masz?
Glut! <laughs> Najlepszy żart kiedykolwiek zrobiłem na tym kanale.
<laughs> Ej!
Mama, leci mi glut!
<laughs> Ej! Idziemy sobie do rodziców.
Tak. Tak.
That is very good prank.
Nie, nie, nie polecam. Nie klei się.
W sensie mój już się totalnie... Mój się klei, ale tak no.
Zepsułeś mój klej, on się. Zamiana znowu.
Zamiana?
Zamiana. Kurwa, spadło, <laughs> spadło mi. Ale zamiana, zamiana. Taktyczna zamiana. Mojego.
Czemu to masz takie małe?
Bo glut.
Aha. Loczysko.
To się klei.
To się nie klei.
Robimy tak jak te czasami te filmy.
Film. Aha, to się tak nie odrywa, tylko to się tak zrywa.
Nie wiem, wszystko, po prostu satysfakt. Ja, e, możemy powiedzieć to słowem jednym. Satysfakcja.
Sobie tak sobie.
Kuwa, kuwa, kuwa. Przesuń to, przesuń to.
To jest zajeb.
A S M R. Kurwa.
Teraz gówno.
No.
Dzięki jak
Sobie to przypomnę.
Jezus. Dobra, koniec A S M R. Koniec strefy A S M R. To trwa chyba pół, pół minuty. To już nadal robić ten A S M R, to masz. Nadal rób. Kontynuuj moje A S M R.
A S M R!
A S M R! A S M R!
M R!
A S M R! To było fejkowe A S M R! Witaj w Brawl Stars. Tak, głównie, no właśnie, to jest e, nie fajna gra.
Nosferatu.
No, czasami była dobra.
Brawl, no czasami był dobry, ale teraz to, to jest gówniana gra.
No, kompletnie. Wiesz, wiesz czemu nie lubię Brawla?
Czemu?
Brak, brak megaboxów.
A ja nie, nie lubię ogólnie.
No ja teraz nie lubię, no. Teraz takie głupie update robią.
No.
I te przerwy techniczne nigdy nie byłam na jednej, ale potem zmieniają coś. A tu była przerwa techniczna! Nie do zmieniania rzeczy, Brawlu. Co ty robisz?
W ogóle.
Ale chociaż ten, mają dobry dubbing
No.
na polski, bo to jest... Okej, mój się w ogóle nie klei chyba.
Ciąg.
Nie, mój się troszkę klei.
Ale zobacz.
Mój się nie klei, jak tak byś... Poczekaj.
Zróbcie sobie slajma.
Tak, najlepiej. Satysfakcja i zróbcie sobie slajma. Challenge dla was to jest.
Nie challenge, tylko po prostu zróbcie.
No jo, nie zmuszam.
Ale będzie fajnie, jak zrobicie. I to wyślecie na Discorda.
No jo, jak macie Discorda.
No.
Bo jest tylko dziewięć osób na tym serwerze.
I z czego ja?
Link w moim bio. W deskrypcji. I też mój mail biznesowy. Możecie tam wysyłać fanarty, wszystko co chcecie.
No.
Może nie wszystko.
No na przykład wiadomo niczego.
<laughs> No wiadomo. Też propozycje tam wysyłajcie. No i też na Discord, na kanale Discord jest propozycja na wideo.
Jakby był jakiś błąd, no to piszcie do niego.
Tak. Na, na prywatnym.
No.
Na serwerze.
Do, do mnie ja mu, ja mu to przekażę.
No ja, bo czasami będę po prostu...
Nie. Albo ob- obojętnie, jakiemuś adminowi, ale nie wysyłajcie do bota, to po prostu bot. A wiecie, co to bot.
Albo Oriemu, albo mi, albo Szympansowi.
Albo więcej modów, bo też przyjdą pewnie więcej modów.
No. Którzy będą ogarnali te rzeczy.
No, no. Albo przekazywali do mnie. Jak mają, jak nie mają mocy y, zrobienia tego sami, no to modom wysłają. No, to znaczy modzi wysyłają do mnie, ja zrobię. No ale pewnie zrobię to przez bota.
Mm.
I... Bebech.
Ja słuchaczcie.
Bebe.
Co?
Bebe.
Co?
Bebe. Be. Mam nóż. Mam pomysł! Mam pomysł! Przychodzi mi pomysł! Właśnie ze serca. Ooo, damn. Damn. Przebity przez nóż slime. Jakby był ten slime, czy nie? Czerwony. To...
Ej, boję apteczkę.
Ej, jakby był ten slime, czy nie? Czerwony, to to by był, było fajne.
No.
O, teraz jest slime na tym. Umiesz, jak chcesz? Umyj? Może? Umyj po prostu.
Umyć.
Powiedziałam umyj.
To, a to jest moje mycie, tak?
No dobra. Tylko nie bądź jak kot. God damn it. Nie, nie wiem, czy mam coś do powiedzenia.
O! Squid Game.
Więc jak Crab Game. Usunąłem ten film.
Usunąłeś.
Tak, musiałem. No to był głupi film, ale
Był jeden z pierwszych.
drugi.
No właśnie, on, on ci, on ci zaczął karierę.
Nie, to był drugi i w ogóle nie miał wyświetleń, tylko pięć czy coś.
No i co? No te, teraz stwarzam, no to dosłownie stwarzam to, że filmiki nie wybijają.
A to jest...
A i tak mają po jakieś dziesięć. Chociaż. No tam po jednym dniu, no to może dwadzieścia pięć chociaż. No chyba, że to jest jakieś takie inne.
No ja nie rozumiem czasami YouTube'a, bo wy po prostu... Po prostu YouTube rekomenduje rzeczy, które są trendowate.
No na przykład Krzysiek, no to tam pokazaliśmy twarz i nagle bum dziesięć tysięcy dwadzieścia.
No i też, bo był... No nie. Wszędzie pokazujemy twarz. Prawie.
No prawie. Tam na jednych.
Na kilka.
No.
Historyjki Roblox.
Zapomniałem.
Nie. Ja ci mówiłem kiedyś coś o tych historyjkach Roblox, naprawdę.
No.
No i kiedy to zrobić? To to jest pytanie.
Nie.
Dobra. Odkładamy slime. Dobra. Y, y, dziękuję za oglądanie y, y, slime'a i też trochę A S M R dobrych i trochę niedobrych A S M R.
Ty moich.
I po prostu dziękuję za oglądanie.
Dziękujemy!
Zasubskrybuj, zalajkuj, włącz powiadomienia i BOOM!
Mnie.
Doron, don, don, doron, don, don. Slime. Slime. Otwórzmy to. U. I jest tutaj nasz slime. Taki zielony, wtapia się w tło. <laughs> No dobra, koniec.